Co mała, czy może być może bez Czy każda królewna ma pałac i czy on jest też kłam? Dlaczego raz jestem nieśmiała, a potem dobrykam aż ty? Co powie to co powie tata, co mi powie, co na Czy dziecko zniechęci niechęci Skoczyły się mruki w słońku, Czy lepiej mieć kota czy psa? Dlaczego wciąż mówią bądź cicho? Przecież głos na dnia. Czy można pokochać? że się i mgły. Kto powie tak? Kto powie tak? Tata mi powie, no na to odpowiedzi dziś. Kto powie tak? to powie tak? Czy mój się wykręci, czy dziecko znie rąci? On śpi, on śpi,